Dzień dobry, Wojtek z tej strony, Reset przy modelach. Jest to taki mój autorski podcast, seria, ponieważ każdy ma jakieś doświadczenie życiowe, gdzie próbuje w tym życiu być, być szczęśliwym, cieszyć się, działać, uśmiechać się i nie dać się rzeczywistości. I myślę, że jest wiele osób, które by chciały mieć taki spokój wewnętrzny i zainteresowania, pasję. I są osoby, które przerwały taki element swojego życia, ewentualnie są w trakcie je. No i się dobrze z tym czują i radzą sobie. Więc czwarty odcinek Resetu przy modelach dotyczy tematu od kartonu do charakteru. Budowanie siebie krok po kroku. Ponieważ tworząc modele, jakie by to nie było, w ogóle coś tworząc, to przy okazji siebie tworzymy. A dziś porozmawiam o tym, jak budowanie modeli może stać się metaforą budowania samego siebie. Tak jak każdy model powstaje z małych, często niepozornych elementów, tak i nasz charakter, spokój i rozwój radzą sobie w codziennych, małych krokach. Małe kroki to wielki efekt. Czym byśmy nie spojrzeli w życiu. I na podstawie modelu kartonowego, jaki by to nie był model plastikowy, czy diorama, czy kolejka H zero, model kartonowy nie powstaje w godzinę. Potrzebuje czasu. Tym bardziej na początku rozpoznajemy to, co jest nam potrzebne, to, co wiemy, jak budować i nie wiemy, jak budować, więc szukamy informacji, podglądamy innych, yy, szukamy inspiracji też. I w tym przypadku z wiekiem to tak samo, tak samo rozwój osobisty, to codzienne wybory, a nie nagłe rewolucje, tak? I tutaj może być obecnie problem, że może nas wszystko interesować i nic tak naprawdę. Gubimy się w jakichś zainteresowaniach, czy w wielu zainteresowaniach. Więc tutaj możemy postawić pytanie, jakie trzy małe kroki mogą zrobić dziś, aby być lepszą wersją siebie, tworząc modele.
i perspektywa, patrząc gdzie, czego, czego chcemy. Często gonimy za wynikiem, chcemy gotowego modelu, gotowego życia. Tutaj myślę, że nie jedna osoba, nawet ja czasem się łapię na tym, że chcę coś szybko zrobić, a to powoduje więcej problemów niż efektów. Ale największa wartość tkwi w procesie. To on uczy cierpliwości, wytrwałości i uważności. Więc fakt tworzenia, nie, nie fakt gotowego no, towaru, materiału, czy co to by było, modelu, tak. Każdy fragment, który skleja się, kształtuje nie tylko model, ale też jakby naszą podejście do świata. To podejście do przyjemności budowania, nie oczekiwania efektu nagle, szybko, daje nam moment zatrzymania, daje nam dokładność. Często jest tak, że dyscyplina jako narzędzie wolności. Często też mężczyźni myślą, że dyscyplina ogranicza. No nie do końca. Jednak to ona daje wolność, bo pozwala świadomie wybierać, co robić z czasem i energią. I modelarstwo jakby punkt dla jednych będzie fajnym, dla innych dość pozornym. To naturalne ćwiczenie dyscypliny. Wobec niej konstrukcja się rozpadnie. Budowanie jest etapem, żeby dojść do końca. I tu jest właśnie to, że zaczynamy i działamy, poszukujemy, tworzymy. Za każdym razem w jakimś rytmie. I na przykład jakbyś weź do ręki drobny element modelu. I ten jeden model, ten jeden element to symbol twojego dnia. Symbol tego, gdzie idziesz. Może wydaje się mały, ale połączony z innymi tworzy coś trwałego. I tu można analogicznie podejść do, do wyboru drobnych rzeczy w życiu. Czy dziś wybierzesz cierpliwość zamiast złości? Czy znajdziesz dziesięć minut na reset zamiast scrollowania? I tak wiele możemy sobie zadać pytania. Czy znajdziesz czas na modele, naukę, czy na piwo? Wszystko to gdzieś tam trzeba sobie zaplanować jak model. Bierzemy plany i budujemy tak samo życie. I to jest właśnie te małe elementy, które sklejają twój charakter, twoje życie, twoje modele.
Ostatecznie można się do tego podejść jak do ćwiczenia. Wieczorem zapisz trzy drobne działania, które wzmocnią cię jutro. Przykład: dziesięć minut modelu, pięć minut ciszy i jedna spokojna rozmowa bez telefonu. Drugie ćwiczenie, proces nie efekt. Podczas pracy nad modelem zatrzymaj się i zamiast patrzeć na to, ile jeszcze zostało, zauważ detale, które już są gotowe. Przenieś to na życie. Doceń, co już zbudowałeś. Trzecie ćwiczenie, codzienny element. Wybierz jedną drobną praktykę i rób ją codziennie przez tydzień. Oddech, zapisywanie myśli, mały rytuał poranny. To będzie twój kartonowy element w budowie własnego charakteru. I myślę, że w tej chwili to byłby koniec czwartego odcinka Resetu przy modelach. Pamiętaj, nie buduje się ani modelu, ani życia w jeden dzień. Siła tkwi w cierpliwości i w codziennych, drobnych krokach. Sklejaj swój charakter tak, jak sklejasz model. Powoli, uważnie, z szacunkiem do procesu, szacunkiem do swojego hobby. Pozdrawiam. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.